Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Dzisiaj, słuchajcie, kolejny odcinek z Raspberry Pi Pico i będziemy dziś robić Reaction Game z podręcznika, słuchajcie, do obsługi Raspberry Pi Pico. Zanim zaczniemy, to słuchajcie, chciałem Wam pokazać mój adapter, wersja druga do Raspberry Pi Pico. W porównaniu z pierwszą jest ona większa, na większej płytce sobie zlutowałem. No i teraz popatrzcie się, co tutaj mam. Mam trzy diody, tak, do sygnalizacji świetlnej. Podpięte odpowiednio tutaj widać może na moim opisie 11 pin, 13 i 14. Mam jeszcze jedną diodę ekstra, która właśnie będzie do tej gry Reaction Game i ona jest pod pinem 17. Mam dwa przyciski na pinie 15 i 16. Mam potencjometr, który sobie podpiąłem do GP26, a jest to pin analogowy, tak, jeden z pinów analogowych. Oprócz tego mam aż cztery przyciski. Te dwa będą właśnie do Reaction Game i to są przyciski tak, jak one zostały opisane w podręczniku, tak podłączone. Natomiast te dwa są podłączone inaczej. O tym jeszcze wspomnę właśnie przy tworzeniu Reaction Game. Oprócz tego mam reset. No i tutaj mam wyprowadzenie pod wyświetlacz, a tutaj mam 5 V, czyli VBUS, tutaj masę jeszcze 4 wyjścia dodatkowe i tutaj 3,3 V, 4 wyjścia dodatkowe. Oczywiście tutaj mam gniazda przy samym BBC Microbit i ewentualnie to samo jeszcze wyprowadzone na piny. Słuchajcie, myślę, że mi to całkiem nieźle wyszło. W Botlandzie ciągle jeszcze adaptery niedostępne, więc póki co ten mój adapter homemade myślę, że się całkiem nieźle sprawdzi. Spróbuję też sobie dzisiaj inaczej przerzucać obraz z mojego Pi400 na PC-ta, którym jakby nagrywam ten film i użyłem sobie funkcji VNC. Tak, uaktywowałem ją na moim Raspberry Pi 400, no i odpowiedni programik sobie wrzuciłem na PC-ta. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Dobra, jak mówię, robimy Reaction Game. No i powiem Wam szczerze, że coraz bardziej podoba mi się podręcznik do obsługi Raspberry Pi Pico, ponieważ dużo się z niego faktycznie mogę nauczyć i całkiem fajnie to jest omówione tutaj. W tym właśnie rozdziale omawiamy obsługę przerwań. Tak? Tu jest to dość ciekawy sposób wyjaśnione. Wyjaśnione jest, czym w zasadzie jest przerwanie. No i tutaj mamy taką analogię, opowiedzianą historię, że to mniej więcej polega na tym, jakbyśmy czytali jakąś bardzo długą książkę, nagle ktoś by nam na chwilę przerwał, kazał zrobić coś innego, a jak to skończymy, to wracamy sobie z powrotem do książki. Na pierwszy ogień idzie gra single player, czyli dla jednego gracza. No i tutaj, jak widzicie, projekt jest bardzo prosty. Mamy jedną diodę, jeden przycisk, no i właśnie tu trochę o tych przyciskach. W tej książce, zresztą to jest tutaj pod spodem opisane, Przyciski podłączane są w ten sposób, że jedna nóżka jest podłączana do pinu sygnałowego, tak, a druga podłączana jest do 3,3 V. W związku z tym korzystamy, słuchajcie, właśnie, bo ja tu już w tym programie pozmieniałem sobie przed chwilą właśnie, korzystamy z metody pull down, tak, czyli takiego rezystora obniżającego i nasz przycisk działa na tej zasadzie, że jeżeli go wciskamy, to przechodzimy ze stanu niskiego w stan wysoki. Możliwe jest podpięcie przycisków w drugi sposób, a mianowicie jedną nóżkę do pinu sygnałowego, a drugi do masy, tak? I te dwa przyciski podpiąłem właśnie w ten sposób, czyli jeden do pinu sygnałowego, drugi do masy, a te są podpięte tak jak w podręczniku do BBC Micro:bit, czyli jeden do pinu sygnałowego, drugi do prądu. No i jeżeli zastosujemy podpięcie do masy, to mamy jakby sytuację odwrotną, tak? Czyli przechodzimy ze stanu wysokiego w stan niski w momencie wciśnięcia, no i wtedy stosujemy tu metodę zamiast pull down, pull up. Dobra, ale może zanim o tym, to sobie szybko zobaczmy, jak to działa, bo to jest taki program testujący działanie przerwań. Czyli odpalam sobie ten program. Oj, czekajcie, tylko teraz mi się tu coś... Dobra, jeszcze raz. Odpalam sobie ten program, zapaliła mi się dioda i w momencie, gdy mi zgaśnie, to program oczekuje właśnie na to przerwanie. Jeżeli wcisnę przycisk, no to widzicie, że wcisnąłem przycisk 15, który jest ustawiony w tryb wejścia, czyli w tryb in. No i użyłem właśnie metody pull, pull down, tak? Czyli ten jakby no, rezystor obniżający, tak to można sobie wytłumaczyć, tak? Dobra. No i przerwanie działa w następujący sposób, że tutaj mamy zdefiniowaną metodę, tak? Czy funkcję. No i ta funkcja jest wyzwalana dopiero w momencie, gdy nastąpi przerwanie. Tutaj mamy ten wyzwalacz, tak? I metoda zostaje wyzwolona w momencie, gdy nastąpi przejście na pinie, który symbolizuje nasz button, i tu jest zastosowana metoda IRQ rising, czyli właśnie następuje przejście ze stanu niskiego w stan wysoki. Tutaj mam też możliwość obsługi tych pozostałych dwóch przycisków, które są podpięte do masy, z tym, że wtedy muszę tutaj sobie dać pull up, a tutaj zastosować metodę odwrotną, czyli zamiast IRQ rising to IRQ falling. Dobra, czekajcie, tylko tutaj teraz może nie tak, tak. No i teraz, a no właśnie, tutaj to nie zadziała prawdopodobnie dobrze, bo zmienię sobie pin. Na pinie dziewiątym mam ten przycisk podpięty do masy i to jest ten pin.
Dobra. No i teraz widać, że nacisnąłem pin 9, który też jest ustawiony jako pin wejściowy, ale stosowana jest metoda pull, pull up. Dobra, więc można te przyciski podpinać w różny sposób, ale po prostu trzeba wziąć to pod uwagę potem programując. Ja sobie na razie skorzystam z wersji takiej, jak jest w podręczniku. No i skoro już wiemy mniej więcej, o co chodzi w tych przerwaniach, czyli tu mamy wyzwalacz dla przerwania, a ten wyzwalacz wyzwala nam metodę, którą sobie wcześniej zdefiniowaliśmy, czy funkcję, którą wcześniej sobie zdefiniowaliśmy, w momencie akurat tutaj przejścia ze stanu niskiego w stan wysoki. W podręczniku jest też napisane, że jeżeli chcielibyśmy w ogóle reagować na zmianę stanów, to tutaj moglibyśmy sobie zrobić w ten sposób, tak, i tu dorzucić tą drugą metodę i wtedy to by nam reagowało bez względu na to, w którą stronę by ten zmiana stanu nastąpiła, czy z wysokiego na niski, czy z niskiego na wysoki. Czyli moglibyśmy reagować na wciśnięcie, a potem dajmy na to na puszczenie. Tak? Więc taka możliwość też jest. No i od tego programu testującego przerwania przechodzimy płynnie do programu opisanego troszkę niżej, czyli programu Reaction Game dla jednego gracza. W zasadzie jest to rozwinięciem tamtego poprzedniego. No i on różni się tym, że dodatkowo, słuchajcie, mierzymy po pierwsze czas, tak? Tutaj mamy zdefiniowany czas startowy, ticks w milisekundach jako czas startowy. W momencie wyzwolenia tej metody button handler mierzymy sobie czas w tym momencie, no i tutaj robimy różnicę, tak? I to jest naszym czasem reakcji. Dobra, no to słuchajcie, odpalamy. Jak dioda zniknie, znaczy jak dioda zgaśnie, to trzeba jak najszybciej nacisnąć. Wyszło mi w tej chwili 225 milisekund. Tu jest gdzieś napisane, że człowiek reaguje średnio pomiędzy 200 a 250. Mój rekord to jest chyba, słuchajcie, 162 mi się udało osiągnąć, ale pewnie tutaj mi nie wyjdzie. Widzicie, teraz jeszcze wolniej. No dobra, tutaj chyba mi nie wyjdzie poniżej 200. Tak to jest na filmie, więc ciężko to zrobić. Dobra, 206 się udało. No i to jest oczywiście gra dla jednego gracza, ale można ją rozwinąć na grę dla dwóch graczy i to jest z kolei opisane dalej. Dobra, tu jest właśnie pokazany ten przykład, że słuchajcie, że można zastosować te metody łącznie, tak? Czyli IRQ rising i IRQ falling i wtedy właśnie sama zmiana stanu zawsze nam wyzwoli tą metodę. Dobra, no i tutaj jest niżej właśnie wersja dla dwóch graczy. No więc potrzebujemy podpiąć po prostu drugi przycisk pod inny pin. No i tą wersję dla dwóch graczy ja sobie teraz odszukam, szybko ją otworzę, bo ja tam ją mam otwartą, ale w takiej wersji Nie z podręcznika. Dobra. No i jaka jest tu różnica? No po prostu definiujemy drugi button. No musimy je teraz wskazać, że jeden jest lewy, drugi jest prawy. No i definiujemy sobie fastest button, czyli ten, który jest pierwszy. Na początku ustalamy go jako none, tak? Tu mamy tą metodę, która się wyzwoli w momencie przerwania. I tutaj ten właśnie fastest button do tej zmiennej, która jest globalna, tak, żeby to nie była nowa zmienna utworzona wewnątrz funkcji, tylko żebyśmy się odwołali do tej globalnej, przypisywany jest pin, tak? Czyli te właśnie informacje, które widzieliśmy tutaj wcześniej na tym programie testującym, tak? I stąd będziemy wiedzieć, który przycisk został naciśnięty. No i tu jest mniej więcej tak samo, tyle tylko, że oczekujemy na przerwanie jednym lub drugim przyciskiem. No i tutaj właśnie mamy pętlę, która nam jakby zatrzymuje działanie programu tak długo, aż fastest button nie zmieni się z none, tak? Czyli dopóki jest none, to tutaj usypiamy się cały czas i tak w kółko, w kółko, w kółko, w kółko. W momencie, gdy naciśnięty zostanie któryś przycisk, tak, i zostanie wyzwolona ta metoda tutaj, no to tutaj zostanie przypisany pod fastest button wartość pin, więc ona już przestanie być none. Wyskoczymy z tej funkcji, no i wtedy jeszcze badamy sobie, kto nacisnął przycisk jako pierwszy. No to spróbujemy odpalić. Teraz gramy na dwóch graczy. Dobra. No i widzicie, że nacisnąłem szybciej lewym przyciskiem i left player wins. Dobra, widzicie? Chyba widzicie wszystko. Dobra, no to to jest taka wersja właśnie z tego podręcznika, dokładnie tak jak tu jest opisane w podręczniku. Tutaj mamy właśnie interrupts and handlers, tak? Napisane o tych właśnie przerwaniach, jak je obsługiwać, że możemy obsługiwać wiele naraz, że przerwanie może wywoływać różne metody. U nas akurat wywołuje tą samą, czyli przerwanie lewym i prawym przyciskiem wywołuje tą samą metodę, tak? Ale mogłoby być tak, że każde przerwanie wywołuje inną, tak? No i właśnie tutaj, jak mówię, ten program jest dokładnie omówiony. Natomiast ja zrobiłem trochę przeróbek, bo na końcu tutaj każdego rozdziału jest też wyzwanie, tak? No i ja na to wyzwanie właśnie zareagowałem i słuchajcie, poprzerabiałem trochę te programy. No i najpierw mam wersję z timerem, czyli dodatkowo dorzucam czas reakcji. Ten czas reakcji mierzę po wyzwoleniu właśnie metody button handler. No i potem na końcu ją wyświetlam, czyli tutaj ponownie odpalamy.
I teraz szybciej nacisnąłem przyciskiem prawym i czas reakcji wynosił 471 milisekund. Dobra, tutaj oczywiście jeszcze nie powiedziałem, że tu w tym wierszu mamy losowanie czasu, tak? Czyli tutaj losujemy wartość między 2 i 5, czyli i tyle czekamy, czyli od 2 do 5 sekund to nie jest zawsze taki sam czas. Dobra, no i to jest moje rozwinięcie tego programu, ale potem sobie pomyślałem jeszcze, że mógłbym ten program rozwinąć jeszcze bardziej i na przykład, słuchajcie, wykorzystać obsługę wyświetlacza. Tylko teraz chyba nie będzie widać, bo mam kamerę za daleko. O dobra, będę musiał tutaj troszkę poprawić i podnieść. OK. Dobra. No i mój adapter jest przygotowany pod obsługę wyświetlacza. Z tego co pamiętam, SDA jest pomarańczowy. Tak, czyli tutaj akurat wyświetlacz sobie zaprogramowałem na pinach 2 i 3, czyli SDA idzie pierwszy, więc wpinam SDA, obok wpinam SCL, do trzeciego wpinam masę, znaczy do czwartego. Tutaj jest miejsce na wpięcie prądu, ale to jest akurat ten wyświetlacz, który wymaga 5 V, więc zamiast tam wepnę sobie tutaj. Dobra, patrzę, czy widać, nie widać. Dobra, może teraz. Dobra, no i odpalam tą wersję programu z wyświetlaczem. O, ale oczywiście to nie jest ta wersja programu. Chwileczkę, to jest ta wersja programu. Dobra, be ready. Gaśnie. I nie wiem, czy to dobrze widzicie. Mam tutaj właśnie wskazane, kto wygrał i w jakim czasie nacisnął przycisk, tak? No i dzięki temu mogę jakby uniknąć wypisywanie tego w shellu Tony Pythona, czyli jakby przekazywanie z powrotem tej informacji do komputera. No i teraz słuchajcie, jeżeli bym tą moją grę z wyświetlaczem zapisał sobie file save as na Raspberry Pi Pico jako main.py, czyli jako program, który jest domyślnie startowany po uruchomieniu Raspberry Pi Pico, no to przy wykorzystaniu resetu mógłbym tą grę wielokrotnie uruchamiać. Dobra. I w ten sposób grać, tak? W tej chwili prawy był szybszy.
No, a tym razem lewy. Widzicie, 181 milisekund mi się udało, więc całkiem niezły czas trafiłem. Dobra, może lekko sobie jeszcze na sam koniec powiększymy tą kamerę, żeby to było lepiej widać. No i dzięki temu moglibyśmy teraz już sobie grać, podłączając się na przykład, słuchajcie, do jakiegoś powerbanka w ogóle bez konieczności podpięcia do komputera, tak? No albo moglibyśmy całość zabudować sobie w jakiejś obudowie i zrobić taką gierkę. Tak? Reset. Dobra. No i myślę, że całkiem, całkiem fajny projekt z tego wyszedł i to już taki projekt edukacyjny, z którym myślę, że mógłbym z uczniami spokojnie na lekcji popracować. Tak jak mówię, coraz bardziej lubię tą książkę. Szkoda tylko, że ciągle jeszcze nie da się jej kupić w Polsce w wersji drukowanej. No, kolejny rozdział z alarmem i z czujnikami PIR i myślę, że za to też już się niedługo weźmiemy i sobie pokażemy, jak to działa. Dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Albo może nie, albo może jeszcze jedna sprawa. Słuchajcie, postanowiłem wrzucać wszystkie te programy, nad którymi tutaj pracuję, na GitHuba i już pod ostatnim odcinkiem się pojawił link do GitHuba. Pod tym odcinkiem pokażę to również. Od razu bardzo fajna rzecz, jeśli chodzi o, słuchajcie, Raspberry Pi 400, to fakt, że Gita mamy tutaj od razu, czyli nie musimy instalować. Git jest zainstalowany. Jak widzicie, w tej chwili mam dwie rzeczy do wrzucenia na GitHubie, czyli IRQ test, który zmodyfikowałem, no i Reaction 2 timer LCD, który sobie dorobiłem i to wszystko będzie w moim repozytorium na GitHubie, więc jak ktoś chce zajrzeć i zobaczyć kody programów, które tu wykorzystuję, to właśnie tam ich może szukać. Dobra, dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.